Cześć, dzisiaj masaż bruzdy nosowo-wargowej płytką Gua Sha. Naszą płytką, które, którą same stworzyłyśmy. Jest to płytka ceramiczna, pokryta, ozdobiona złotem dwadzieścia cztery karaty, więc jest na luksusowo i na bogato. <laughs> A złoto jest bardzo zdrowe do, dla skóry. Same wiemy, że jest takie przeciwzapalne, jeśli chodzi o, o jakieś niedoskonałości na skórze, więc pomaga zlikwidować te wszystkie takie właśnie niedoskonałości. To jest złoto. Złoto jest bardzo zdrowe dla ciała. No a teraz przy, przy tym masowaniu będziesz dotykać właśnie złotem e, twarz. E, najpierw posmaruj twarz e, kremem lub jakąś, e, nie jakąś, tylko może złotą maską naszą. Bardzo ją lubię. Już trochę się pomalowałam nią, ale <clears throat> nie ukrywam, że bardzo ją lubię. Ona ma to, ten aktywny z kolei złoto koloidalne, samo złoto, ale kobiety lubią złoto, ja lubię złoto. Ma bardzo dobre właściwości złoto. Tu jest koloidalne, więc jest to aktywny, aktywny składnik, który głęboko wchodzi w strukturę tkanek i pobudza, pobudza to, co już zaspałe, tak? No, w każdym wieku ten metabolizm już osiada, kolagen też zasypia i musimy pomagać sobie masażami czy dobrymi kosmetykami, które tam wewnętrznie jeszcze pobudzą te zaspałe tkanki, kolagen, żeby ta twarz była taka pełna blasku, mniej zmarszczek żeby było, żeby wolniej powstawały te zmarszczki, żeby mniej wiotczała ta skóra. Też cienie pod oczami bardzo super z, niweluje, tak? Złota maska. Jeśli posmarowałaś już twarz, zaczniemy masaż tej bruzdy nosowo-wargowej. Przytrzymujesz dłońmi tutaj usta i takie szybkie ruchy, szybkie ruchy takie, które sprytnie pobudzają, pobudzają nam tutaj tą, tą bruzdę nosowo-wargową, te mięśnie, tak? Pobudzają, pobudzają do tego, żeby je dotlenić, dotlenić, tak? O, tą częścią i tym złotem po prostu yy, masuję, tak? Że gadam, ale przytrzymuj tu sobie i piętnaście razy, hmm? trzydzieści sekund, hmm? Ile tam będziesz czuła, no ale nie mniej niż piętnaście sekund, poproszę, dobrze? Dobra, i drugi, yy, drugi gest, drugi ruch <laughs> i do ucha tutaj, tak? Czyli ściągający i do ucha, ściągający do ucha. Hmm?
O. Super. To samo powtórz na, na tej stronie, tak? Na drugiej stronie. Jeszcze to jest taki fajny gest. Mm, ruch, który po prostu podnosi nam tutaj te policzki. <laughs> Tak, o. I w stronę ucha. Hop. Super. W ten sposób. O. Tutaj podnosisz, podnosisz. Jeśli chodzi o płytkę, masujesz praktycznie intuicyjnie tą stroną, która Ci pasuje. Czy tym serduszkiem, czy tą taką tutaj, tą częścią, czy tą częścią. Potem myjemy, tak, myjemy ładnie płytkę mm, delikatnym, na przykład żelem do mycia twarzy. Mm. Możesz powiesić, żeby wyschła, tak? I do następnego użytku. Wszystkiego dobrego. Pa!